Jak wystawić fakturę, jeśli jesteś zwolniony z podatku VAT do limitu 200 tysięcy złotych? Kliknij Wystaw fakturę. Zaczynamy od nadania numeru faktury, następnie data wystawienia faktury. Tutaj ustawimy sobie, że była to usługa wykonana za miesiąc lipiec, czyli data wystawienia i sprzedaży lipcowa, a termin zapłaty zgodnie z umową ustawiamy. U nas będzie to 7-dniowy termin płatności. W polu nabywca możemy wpisać ręcznie dane naszego kontrahenta, ale możemy też po jego numerze NIP zaciągnąć te dane automatycznie z GUS-u i tak sobie właśnie zrobimy. W polu towar, usługa wpiszemy nazwę naszej usługi. Mamy możliwość, żeby ustawić sobie stawkę ryczałtu dla tej usługi. Następnie podajemy kod GTU, w przypadku usług szkoleniowych będzie to numer 12. Następnie podajemy cenę usługi i tutaj w polu stawka VAT musimy sobie ustawić na stawkę zwolniony z podatku VAT. Wtedy kwota VAT nie pojawi się na fakturze, a kwota netto usługi będzie kwotą brutto usługi. W polu uwagi pojawi się jeszcze taka adnotacja, że jesteś zwolniony z VAT do limitu 200 tysięcy rocznie. Klikamy sobie wystaw fakturę, pobierz fakturę. Teraz widzimy tę wystawioną fakturę. Tu mamy podstawę zwolnienia z VAT i stawka ZW, czyli zwolniony z VAT. Mam na imię Monika i mówię prosto o prowadzeniu firmy. Zaobserwuj mój profil, jeśli chcesz się uczyć razem ze mną.